Fajne! Ja stoję, a ty tańcz. Tak, tylko ja wyżej chcę. Dobra, gazem tańcuję. Dym, dym, dym. Nie, nie strzelaj!
Fajerwerki!
Czekaj, tym diglem. Nie wiem.
O nie, to chyba wybuchnie! To chyba wybuchnie!
Chodzi! Dobra, dobra, jeszcze raz. Co jest? Co to jest?
Na jakim serwie w Minecrafta gracie?
Granat!
Nie gramy w Minecraft. Widzisz, co to było?
Fajerwerki dawaj!
Dym, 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 dym. Patrz, uderz! Stawiaj bloki we mnie jak w Minecrafcie. Zobaczysz, że tak się szybko, ale weź kosę. I patrz, jak mnie za...
Ale...
Zobacz! Uderz mnie! No uderz mnie!
Paczkę weź!
Czekaj. Widzisz, na hita się bierze. O nie, on jest...
Dawaj, tańczymy.
Co będziemy tańczyć?
Tańczymy.
Z powietrza! Nie ma, tak.
Nie ma zabijania? Nie, z broni, z broni nie ma. Czekaj, bałwan wybuchnie. Gdzie, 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 gdzie.
Bój się.
Goń się! Haha, wybuchnie! Ha, nie trafiłeś. Lamer, lamer, lamer.
Okej, nagrywasz.
Tyry.
Nagrywasz.
Dobra, chodź tutaj, chodź, o, o. Tutaj.
Wyrzuć bronię tutaj, chodź. Chodź tu bronię, tutaj.
No i nie, ja tam nie idę.
O, chodź, chodź.
Dobra, chodź, ale tutaj tak staniemy razem i będziemy reklamować serwer SwatSkill.
A dawaj tak, o.
Tu, przy choince, o. A więc zapraszamy na ten serwer, on jest bardzo fajny, zarąbisty, zarąbisty, zarąbisty i podam I P w opisie. La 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 bum! Szakalaka. A to ciota. Ja sobie potańczę przy niej. Tu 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 tu. Dobra, rozbrajam.
Dobra. Taką bardzo dobrą klasą.